Cześć wszystkim, dzisiejszy filmik jest to tag, który zapoczątkował Asiek, czyli 15 dziwnych pytań. Ja swoje pytania mam zapisane już w telefonie i zaczynam od pierwszego pytania. Czy masz jakieś przezwisko, którego używa tylko Twoja rodzina? Tak, i Grubcia, wiadomo dlaczego. Pytanie numer 2. Czy masz jakieś dziwne nawyki? Nawyki, nie nawyki, nie wiem jak to nazwać, po prostu jestem taki troszeczkę Marek Konrad z filmu Dzień Świra, ponieważ 30 razy sprawdzam, czy mój telefon jest zablokowany, zanim wsadzę go do torebki, 30 razy sprawdzam, czy mam klucze, 15 razy sprawdzam, czy wzięłam pieniądze i tak jest w kółko, nie codziennie oczywiście, natomiast <laughs> bardzo często się to zdarza, że sama się łapię na tym. Tak więc to jest to. Pytanie numer 3. Czy masz jakieś dziwne fobie? Dwie fobie, nie wiem czy są dziwne, czy nie dziwne, dla mnie po prostu są to rzeczy, których nie mogę znieść. Pierwsza rzecz to są ptaki. Nie jestem w stanie dotknąć ptaka, nie jestem w stanie przejść obok ptaka, jeżeli coś koło mnie przeleci i mnie dotknie, ja dostaję paraliżu, ja muszę iść się wykąpać. Nie lubię ptaków, ten smród po prostu nie lubię, nie wiem dlaczego, nie dotknę tego nigdy. Lubię zwierzęta, natomiast jeżeli chodzi o ptaki, to raczej nie zniosę. I drugą rzeczą jest strach przed, jest to po prostu klaustrofobia. Ja nie lubię małych pomieszczeń. Jeżeli, nie wiem, czy to jest związane z moją wagą, chociaż nie myślę, ponieważ moja mama ma to samo, moja siostra ma to samo. Bardzo nie lubię, jeżeli ja widzę, jak ktoś na przykład oglądam jakiś program i ktoś nurkuje, wpływa w jakiś stary statek malutki, ja się duszę. Jeżeli ktoś wchodzi w jakieś małe pomieszczenia i tam się czołga, ucieka przed jakimś tam 35. wampirem, ja się duszę. Nie wiem, po prostu nie lubię w małych pomieszczeniach. Ja nigdy nie zasnę na przykład w małym pomieszczeniu. Ja muszę mieć wtedy otwarte okno, nie mogę oddychać, po prostu nie lubię małych pomieszczeń. Pytanie numer 4. Jaką piosenkę potajemnie uwielbiasz i śpiewasz, kiedy jesteś sama? Wszystkie piosenki, które mam wgrane tutaj albo na iPodzie w samochodzie. I bardzo często śpiewam w samochodzie. W domu może nie, natomiast w samochodzie jest nieźle. Następne pytanie numer 5. Co Cię najbardziej irytuje? Tutaj nie wiem, jak się do tego troszeczkę pytania odnieść, ponieważ nie wiem, w jakiej kategorii jest ono napisane i do czego się tyczy. Natomiast ostatnimi czasy bardzo denerwuje mnie poprawność polityczna u ludzi. Taka troszeczkę niepotrzebna, fałszywa poprawność. Nie lubię po prostu tego. Pytanie numer 6. Czy masz jakieś nerwowe nawyki? Nerwowe nie. Czasami lata mi oko, jak się denerwuję. Dziewczyny tam pisały, że mam jakiś niedobór witamin, natomiast nie. To są chyba po prostu nerwy, jak coś czuję, to jakiś stres, to wtedy mi oko lata i ktoś musi mi chyba walnąć w łeb, żeby to przestało latać. Innych nawyków jakoś nie posiadam.
Pytanie numer 7. Po której stronie łóżka śpisz? Zawsze od strony ściany. Nigdy w życiu nie spałam od strony tutaj pokoju, zawsze od strony ściany. Jestem przyzwyczajona, od strony pokoju śpi Fifi na poduszce, tak więc nawet bym nie miała jak, bo on się nie da wypchać z łóżka. Pytanie numer 8. Jaki był twój pierwszy pluszak i jak się nazywał? <laughs> Moim pierwszym pluszakiem był kot. Ja byłam straszna Elwirka. Strasznie molestowałam naszego kota. On był dla mnie samochodem, on był dla mnie lalką, on był dla mnie pacjentem, on był dla mnie wszystkim. Straszna byłam dla tego kota. Nie pamiętam już, jak on się nazywał. Ja byłam strasznie, strasznie mała i niestety on uciekł od nas, no wcale się nie dziwię mu. Natomiast taką rzeczą, którą ja do tej pory mam, bez której nie jestem w stanie zasnąć, to jest Jasiek. I on się nazywa Jasiu, po prostu poduszka, którą mam od 22 lat. Tak więc to jest to. Nigdy jakoś do pluszaków nie ciągnęło mnie. Następne pytanie. Jaki napój zawsze zamawiasz? Pytanie numer 9. Jaki napój zawsze zamawiasz w Starbucks? Nie lubię Starbucks, tak często nie chodzę, ja nie jestem kawoszem, ja nigdy w życiu nie wypiłam gorącej kawy, całego kubka, nigdy w życiu. Po prostu nie lubię kawy, ale lubię zimną kawę, czyli iced coffee, iced latte, tak więc to zamawiam zawsze. 10. Jaką zasadę urodową, czekajcie, bo mi się tutaj wyłączyło, 10. Jaką urodową zasadę wyznajesz, ale właściwie nigdy do niej się nie stosujesz? Może nie nigdy, ale bardzo często nie robię brwi, tak więc to jest minus. Nie maluję ich po prostu. Albo jak maluję, to ich nie widać w kamerze, bo HD odbiera, tak więc to. 11. W którą stronę odwracasz twarz podczas prysznica? Wszędzie. Nie jest to, nie stoję w jedną stronę czy też w drugą, zawsze jestem cała w każdą stronę. Następne pytanie numer 11, nie, 12. Masz jakieś dziwne zdolności fizyczne? A to chyba Asiek pokazywała, że dotknąć palcem, kciukiem tutaj, tak więc to umiem. Język też pionowo, a w tą stronę, to wszystko. Nikt u mnie w rodzinie tego nie umie zrobić, tak więc czuję się fajna. <laughs> Następne pytanie, 13. Jakie niezdrowe jedzenie uwielbiasz i jesz je mimo wszystko? Jedzenie włoskie. Ciężki makaron, jest to przede wszystkim penne z ananasem i z szynką, bardzo lubię. I jest to chicken fettuccine, z tym, że bez kurczaka we Włoszech jest ono robione. Natomiast jak ja to robię sama, to ja bardzo często staram się unikać tych ciężkich właśnie sosów. Ale wiadomo, jak się idzie do normalnej, oryginalnej restauracji, prawdziwej restauracji włoskiej, to tam to jest dość ciężkie jedzenie, tak więc makarony.
Nie same makarony, tylko ogólnie zdania z nimi. 14. Czy masz swoje ulubione powiedzenie, wyrażenie, które wciąż powtarzasz? Padłam na cycki i to chyba wszystko. Resztę to tak łapię gdzieniegdzie coś tam rzucę. Bardzo często się zdarza, że wylatują mi potem te słowa z głowy i ich po prostu nie używam. Natomiast padłam cycki, to jest chyba jedyna <laughs> rzecz, która siedzi w mojej głowie dość, dość często. I pytanie 15. W czym śpisz? To zależy jaka jest pogoda, to zależy czy chcę mieć włączoną klimę, czy też nie chcę. Bo jeżeli klima jest włączona, to śpię w zwykłych gaciach i w podkoszulku. Natomiast jak jest zimniej, to piżama, ja jestem zmarzlak, to wtedy zakładam taką szeroką bluzę z kapturem, po prostu jak niedźwiedź idę spać do łóżka. Tak więc to by było na tyle, jeżeli ktoś ma ochotę, ja bym chciała bardzo zatagować wszystkie dziewczyny, które nagrywają, jeżeli mają ochotę zrobić taki tag. Serdecznie Was pozdrawiam, buziaki, pa pa!